Pan mecenas przedstawił tutaj opinię prawną. Ja rozumiem, że ta opinia, która jest przedstawiona, jest na, na korzyść oczywiście zarządu i całego starostwa powiatowego, bo wam to jest bardzo wygodne. I, i po prostu opieracie się, opierając się na opinii pana mecenasa, możecie nie robić nic i te działania, które po prostu podejmujecie, uważacie, że są zgodne z prawem. I pan radny, pan Szymczyk wspomniał oczywiście o projekcie lubańskim. Wiemy doskonale, jaka tam była sytuacja. Pracownicy zostali w pierwszej kolejności wypłaceni i żaden inny wierzyciel oczywiście nie, nie miał żadnych innych, nie dostał tych pieniędzy. Dostali w pierwszej kolejności pracownicy. My wiemy, jaka jest procedura, jaka jest ustawa, że w pierwszej kolejności są inne, y, Urząd Skarbowy, ZUS, y, są inne jeszcze te y, spłaty, na następnym dopiero są pracownicy. I nawet jeżeli Państwo podjęliście taką decyzję w tamtym roku w budżecie na dwa tysiące dwunasty rok, że zostajecie przyznana kwota sto czterdzieści siedem tysięcy na zobowiązanie pracownicze dla nas, więc ja nie widzę podstaw, żebyście Państwo nie, nie wypłacili nam tych pieniędzy. Były obietnice, że raz w roku, co jakąś milion, jak pamiętam dobrze, to był chyba milion złotych, obiecaliście nam przeznaczyć. Ta kwota spadła do stu czterdziestu siedmiu tysięcy. I znowuż są jakieś y, przeciwwskazania, że tych pieniędzy mamy niewypłacone. Szanowni Państwo, przecież wiecie doskonale, jest dziewięć osób ciężko chorych, którzy indywidualnie składało wnioski do starostwa, do likwidatora o wypłacenie tych pieniędzy, bo to są ludzie chorzy, to są choroby nieodwracalne. Panie Przewodniczący, Pan jest lekarzem, doskonale wie, jak, jak te osoby i co muszą zrobić, prawda, żeby po prostu mogły się leczyć i ratować, bo nie wiadomo, ile im zostało tego życia. I znowu to już nawet i moralność chyba każdego z nas pozwoliła na to, żeby te pieniądze przynajmniej tym dziewięciu osobom wypłacić. I znowu są odwlekane. Pan starosta Kluczkowski oczywiście w mediach publicznie wypowiadał się nieraz, że tak, są już pieniądze, jest najpierw plan B, potem są te pieniądze, już niedługo będą pod koniec roku wypłacone, pieniądze są nadal niewypłacane, znowu jesteśmy mamieni, jesteśmy po prostu oszukiwani, my się, czuli, my się czujemy po prostu oszukani. I znowuż dzisiaj słyszymy na dzisiejszym sesji, że, na ty, że znowuż są przesunięte te pieniądze. Jest ta rezerwa, niby jest to zapisane i znowuż, znowuż czekacie Państwo na następne pieniądze z ministerstwa. Ale to są tylko obietnice, tak samo jak i plan B. Staracie się, ja rozumiem, że to są wasze wysiłki, staracie się, ale jeżeli my tego nie ujrzymy na piśmie, że te pieniądze dostaniecie, to znowu minie rok czasu, znowu będą wiele działań i znowu się okaże, że nie ma tych pieniędzy. Znowu ich nie będziemy po prostu mieli. Jak długo my już możemy czekać? My w tej chwili minęło pięć i pół roku. Niedługo będzie sześć lat.
Przecież nasze rodziny też zostały bez środków do życia. Pracowaliśmy przez pięć miesięcy, za pięćset złotych żyliśmy. Wiele osób samotnych, wychowujących dzieci, wiele osób musiało jeszcze dojechać do pracy. Po pięćset, dostaliśmy pięćset złotych na osobę pensji przez pięć miesięcy. Czy Państwo chcielibyście być w takiej sytuacji, gdybyście Wam teraz wydarzyło się jakiekolwiek nieszczęście, likwidacja powiatu i dostajecie Państwo pięćset złotych na życie? I co byście Państwo z tym zrobili? Proszę się postawić w naszej sytuacji. Wiele osób po prostu zaciągnęło kredyty, żeby mogli funkcjonować, żeby nie mieli długów dla spłaty jakiejkolwiek bieżącej działalności gospodarstwa domowego. W tej chwili do tej pory odsetki nam lecą, w banku nas się nikt nie pyta, co, czy my spłacimy, czy nie spłacimy. Przecież my w tej chwili, jeżeli jesteśmy nawet zatrudnieni, jak pan przewodniczący powiedział, uratowaliśmy y, szpital dla y, powiatu. Oczywiście, tylko te koszty kto poniósł? Pracownik. sto osób, które zostało zwolnionych, dwieście osób, sześćdziesiąt, które zostało zatrudnionych w nowej spółce. Panie przewodniczący, my w tej chwili jesteśmy w nowej spółce i od pięciu lat mamy tysiąc pięćset złotych wynagrodzenia netto.
Piękna pensja, piękna.
Pracujemy, nie, do, nie dostaliśmy podwyżki nawet grosz.
Piękna pensja.
Szpital, który jest publiczny. Pracujemy, za obsada personelu jest ograniczona. sto osób zostało wyrzuconych. Nawet nie spełniamy norm zatrudnienia w służbie zdrowia, które powinny obowiązywać. Ministerstwo Zdrowia w ogóle nie chce nawet podjąć takiej decyzji, żeby narzuciło szpitalom, szczególnie spółkom prawa handlowego, żeby miały limity, limity zatrudnienia. Na oddziale pięćdziesięciołóżkowym są dwie pielęgniarki. Proszę Państwa, możecie sobie zwrócić uwagę, jaka to może być opieka. Każdego z nas to też czeka. Każdy z nas może leżeć w takim, na takim oddziale, w takim szpitalu i może być poddany takiej próbie.
To są ludzie, którzy walczą o swoje stołki, o to, żeby ten powiat istniał, żeby te kilkadziesiąt miejsc pracy zachować, ale nie myślicie w ogóle o nas, o byłych pracownikach, którzy od pięciu lat walczymy o pieniądze. Ten baner ma pięć lat. I proszę mi powiedzieć, kiedy ja go będę mogła zniszczyć, bo ja nie widzę perspektywy w czasie, żeby to miało nastąpić. A wy nie jesteście y, y, zarządem prywatnej spółki, prywatnej firmy. Ja wam chcę o tym przypomnieć. Wy jesteście na, naszymi samorządowcami, którzy powinniście nam służyć. Wy powinniście nam służyć. Nikt mnie do tej pory nie przeprosił, proszę panią. Ja panią przepraszam, że pani jeszcze nie dostała pieniędzy. Ja tutaj słyszę od pana mecenasa, on mnie skarży, on mnie straszy jakimiś paragrafami, że mnie za mnie, że, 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 że grozi to więzieniem, jeżeli ktoś mi wypłaci moje pieniądze. Ale kto, proszę mi powiedzieć, yy, kto, kto poniesie odpowiedzialność za trzynaście milionów długu tego powiatu? Czy wy, czy wy w ogóle będziecie za to odpowiadać, wy jako samorządowcy, bo Wy generujecie te długi. To wy na trzynaście milionów długu generuje ten, ten nędzny powiat gorzowski, tak? Rocznie. Za to, że nie zapłacili, e, zadłużyli szpital. Bo to wyście zadłużyli ten szpital. Ten urząd, ten powiat zadłużył ten szpital. A wy jesteście za to odpowiedzialni. Jeżeli nie mogliście sobie za, z tym problemem poradzić, to trzeba było nie kandydować do Rady Powiatu. Bo ja bym, ja bym sobie, ja bym nie śmiała po prostu kandydować do tej rady, gdybym nie wiedziała, co, jak mam sobie z tym problemem poradzić. A my, ludzie, jesteśmy tu najważniejsi. I to nie jest prywatna firma, jeszcze raz podkreślam, to jest, jesteście samorządowcami, którzy powinniście nam służyć. I proszę nie rozmywać tego tematu, mówiąc o, o słabości państwa, e, panie Tomczak, tylko proszę się uderzyć w piersi, bo to pan zawsze jest w pierwszej ławce, w ławce w kościoła. Bo pan jako katolik, przykładny katolik, yy, ciągle jest w kościele, tylko proszę się uderzyć w piersi, co pan zrobił dla nas, żeby, żebyśmy tutaj nie przychodzili, żebyśmy się nie prosili o te pieniądze. Ale ja nie chcę się prosić o pieniądze. Ja przyszłam żądać tej, tych pieniędzy i nie wyjdę tutaj stąd dopóty, dopóki nie zapadnie decyzja o ich wypłaceniu. Yy, żądam po prostu wypłaty tych milion trzysta złotych ze sprzedaży szkoły i y, żądam również zapisu w budżecie przyszłego roku o wypłacie przynajmniej miliona złotych, żeby nas spłacić. Bo inaczej, jeżeli będziecie nas płacić po dwieście tysięcy, to minie trzydzieści lat, kiedy, kiedy, kiedy te długi zostaną zlikwidowane. My już tego nie dożyjemy. Ja w ogóle nie chcę słyszeć o żadnym planie B, bo plan B to była fikcja kompletna. Ja, wystarczyło, że ja wystukałam w internecie, się okazało, że, że ten plan B y, dotyczył przede wszystkim małych y, ZOZ-ów, którzy były, były zadłużone do dwudziestu milionów złotych, a nie naszego szpitala. Ale to była oczywiście jedna wielka ściema, żeby przewlec temat. Teraz jest następny y, problem, y, problem pożyczki. Pożyczka stu milionowa mnie nie interesuje. Ja nie chcę y, zachować y, tego powiatu przy życiu. Ja chcę y, odzyskać swoje pieniądze, pieniądze pracownicze, które wynoszą tylko sześć milionów złotych, a to jest kropla w morzu budżetu tego, y, tego powiatu. I gdybyście chcieli, na przykładzie powiatu lubańskiego możemy, możemy się przekonać, że można, bo prawo istnieje w Polsce jedna, jedno. I jeżeli gdybyście y, y, chcieli, to byście nam wypłacili te pieniądze bez żadnych konsekwencji. A panie Kruczkowski, proszę się nie chować za plecami pana Świrepo i nie prosić go o to, żeby, nie wiem, y, ratował y, pana i, i żeby, żeby zakwestionował wypłacenie tych pieniędzy. Proszę się nie ratować, ratować za jego plecami. Proszę samemu podjąć decyzję o wypłaceniu tych pieniędzy. Proszę odwagi i konsekwencji. Proszę myśleć przede wszystkim o ludziach, a nie o własnej karierze. Bo ja widzę, że tu wszyscy ludzie piszą o własnej karierze, o tym, żeby pracować, żeby mieć dobrą posadę, bo to nie każdy może pracować w tym powiecie. To są ludzie sami wybierani. To są ludzie nie tylko wybierani w, sam, w, sam, w samorządach, ale również dobierani na etaty. Przede wszystkim proszę myśleć o ludziach i ta koleżanka, która wyszła właśnie z tego zebrania, ona jest ciężko chora. Chciała, żeby ktokolwiek jej udzielił głosu, nikt jej nie udzielił głosu. głosu. Nie wiadomo, jak długo pożyje.
Doktor nie udzielił.
Proszę spojrzeć w oczy rodziny naszej zmarłej koleżanki, która zginęła w wypadku nie tak dawno.
Lekarza.
Nie doczekała się zapłaty tych pieniędzy. To jest paranoja. My nie możemy czekać następne pięć lat.
Troje dzieci zostawiła.
Następne pięć lat, żeby otrzymać jakiekolwiek pieniądze. I my nie chcemy, my nie przyszliśmy tutaj prosić o te pieniądze. My żądamy tych pieniędzy. Jeszcze raz powtarzam, nie wyjdziemy z tej sali, dopóki nie będzie, będą wiążące dla nas rozwiązania podjęte tutaj na tej sesji.
Tikonowicz reprezentuje stowarzyszenie, które wspiera tutaj ten protest Kancelarii Sprawiedliwości Społecznej. I chcę powiedzieć, że sytuacja jest bardzo niezręczna, bo mamy do czynienia z dwoma światami, które tu się spotkały. Ze światem ludzi, których życie jest ustabilizowane, którzy co miesiąc idą do okienka po swoje pobory i nie jest to tysiąc pięćset netto. I światem ludzi, którzy próbują przetrwać, bo ci, którzy decydowali o ich losie, skazali ich na niebyt. I jeżeli pan, panie przewodniczący, się oburza tym ultimatum, to ja chcę powiedzieć, że to wystawia panu złe świadectwo jako demokracie. Bo człowiek, który pełni funkcję, piastuje funkcję z wyboru, nie ma prawa obrażać się na tych, których reprezentuje za to, że próbują go namówić do tego, żeby zrobił coś dobrego dla odmiany.
Pan się myli głęboko.
To znaczy, w jakim punkcie się mylę, bo wtedy moglibyśmy dalej dyskutować.
Proszę pana, nikt nie ma prawa stawiać radnych, posłów, osoby publiczne, wywierać na nich presję przed podjęciem decyzji. Nikt. To jest właśnie, pan pomylił demokrację, proszę pana.
Znaczy,
Pan pomylił demokrację. Pan jest w kompleksnym błędzie, bo na tym demokracja polega, że radni w swoich decyzjach są skrępowani i niezależni. Nikt nie ma prawa im, że tak powiem, grozić, coś mówić, przystawiać pistolet, czy inne rzeczy robić. Ja nie mówię, ja nie mówię, że pan tutaj to nie wolno, nie wolno żadnych rzeczy presji, że pani nie wyjdzie po, jak nie podejdzie i tak dalej.
znaczy
Nie ma takich sytuacji. Radni są niezależni.
rozumiem, rozumiem pański punkt widzenia.
Po, ra, radni są, tak, dlatego panu wyjaśniłem.
Rozumiem pański punkt widzenia. Dobrze, dziękuję panu bardzo. Otóż <clears throat> ja chciałem panu powiedzieć tak.
Tutaj jedna ze zrozpaczonych kobiet, które pan i państwo narazili na bardzo duże cierpienia. Ja już nie mówię o tych osób chorych, bo tutaj zachowałbym umiar, jeśli chodzi o własną osobę, kiedy mówi do pana osoba, która jest chora i która nie jest w stanie się leczyć, kiedy się mówi o osobach jeszcze bardziej chorych, prawda? Wtedy jakby mniej się myśli o sobie, a bardziej o innych. To się nazywa, panie przewodniczący, empatia. To trzeba wiedzieć. Czyli umiejętność wczucia się w sytuację emocjonalną drugiej strony. Panu tego wyraźnie zabrakło. Bo ja chciałbym powiedzieć, że to, co powiedziała pani Rosołowska, to nie jest e, przystawianie pistoletu do głowy. Ponieważ od tego, że te panie tu będą okupować, czy będą, czy nie będą, jeszcze nie wiem, czy ta decyzja zapadła, nie zależy w żadnym stopniu to, że pan zabierze swoją szlachetną osobę do domu i zje pyszny obiad. Rozumie pan? Pan to zrobi. I jedząc, łykając ten obiadek, popijając soczek pomarańczowy, panu nic nie stanie w gardle, bo pan nie ma sumienia. Tak? Natomiast te panie będą musiały wrócić do swoich dzieci i powiedzieć, że na obiad znowu są kluski, tak? Albo racuchy, bo nic innego za tę pensję ugotować się nie da. I nie jest tak, że te panie stały się osobami niezamożnymi, mówiąc delikatnie, dlatego, że się leniły. Tylko dlatego, żeście po pierwsze niesłusznie sprywatyzowali szpital, a to jeszcze w tak złodziejski sposób, że one nie mają pensji. Prawda?
Uważam, że państwo prowadzi fatalną politykę, jeżeli chodzi o ochronę zdrowia, wspierając wyłącznie samorządy, które są teraz w trakcie przekształceń, nie uwzględniając tej sytuacji, która była. Ale proszę Państwa, to, o czym teraz mówimy, to być może jest to zadanie moje, państwa, radnych, polityków, osób odpowiedzialnych za tą sytuację, ale na litość boską nie oczekujcie, żeby pracownicy po raz drugi wykazywali to, co apelujecie o zrozumienie. To chyba trochę już za dużo. Muszę Państwu powiedzieć, że widzę te rzeczy jako dwie sytuacje zupełnie odrębne i wstyd mi za państwo, za państwo jako, jako instytucję taką, wstyd mi za samorząd. Czuję całą swoją bezradność, chociaż nie czuję się winna wobec sytuacji, w jakiej znaleźli się, proszę Państwa, ci ludzie, bo to jest niebywałe, żeby ludzie, którzy mają wyroki sądowe, musieli przychodzić i siedzieć tu w roli petentów, którzy upominają się o swoje wynagrodzenia. Mówię to też jako człowiek, członek Rady Ochrony Pracy i wiceminister odpowiedzialny za prawa pracownicze, a kiedyś też związkowiec. To jest po prostu kradzież cudzej pracy. To tylko w Polsce też zdarza się tak, że ludzie pracowali, najpierw zgadzali się za pracę za niższe wynagrodzenie, a dzisiaj siedzą i proszą, żeby wypłacić im te pieniądze. I proszę Państwa, to jest jakieś moralne zobowiązanie. Panie mecenasie, Przyznam, że wstrząsnęło mnie wymienianie tych pana artykułów, jakby bombardowanie tych ludzi tymi przepisami, jeszcze do tego kodeksem karnym. Proszę Państwa, czego my oczekujemy? Czego my oczekujemy, żeby rzeczywiście ci ludzie tu po raz kolejny czekali ile? Ile lat mają te kobiety czekać? Pięć lat następnych? Proszę Państwa, były raz pieniądze z prywatyzacji szpitala. Proszę zobaczyć, co się stało też ze szpitalem. O tych zagrożeniach, o których ja mówię cały czas. Samorząd przejmie kiedyś. Nie wiem, czy to będzie dwa siedemnasty, czy dwa dwudziesty, czy dwudziesty piąty, ale kiedyś przejmie te zobowiązania i samorząd będzie z długami, bez majątku szpitala, szpital będzie prywatny. No szpital będzie, tak? Ale na Państwa barkach będzie cały ciężar spłaty tych długów.